Charakterystyczny ort elbląski z roku tysiąc sześćset pięćdziesiątego pierwszego. Proszę Państwa, tak jak ktoś kiedyś powiedział, że najciekawszym rokiem do zbierania w polskim mennictwie jest rok tysiąc pięćset osiemdziesiąty, gdyż tam jest szereg bardzo ciekawych, różnorodnych typów monet, a jednocześnie to są monety rzadkie, na które często bardzo długo trzeba czekać, także rzeczywiście jako rok pięćset osiemdziesiąty za Batorego zdecydowanie. Natomiast gdybyśmy mieli wskazać miejsce do zbierania niebywale wdzięczne, to na pewno jest nim mennica elbląska. Jest to mennica, której działalność, można powiedzieć, że jest taka epizodyczna w historii polskiego mennictwa, uruchamiana od czasu do czasu, zazwyczaj na krótkie okresy, następnie z długimi okresami przerwy w emisji monet. I stąd te monety elbląskie, jeśli pojawiają się na rynku, to cieszą zazwyczaj równie jak monety Batorego z roku tysiąc pięćset osiemdziesiątego. I tutaj mamy orta pięćdziesiątego pierwszego roku, czyli z początku panowania Jana Kazimierza, gdyż mennica elbląska zostaje otworzona w roku pięćdziesiątym. Te emisje z lat, z roku pięćdziesiątego są prawdopodobnie emisjami wstępnymi, jakimiś na niewielką skalę, bardzo, bardzo rzadkie. I później rok pięćdziesiąty pierwszy przynosi nam trochę więcej i typów, i monet, ale generalnie no rzadko który zbiór może się pochwalić posiadaniem pozycji właśnie z tego pierwszego okresu działalności mennicy elbląskiej za Jana Kazimierza, gdyż ona właśnie zostaje bardzo szybko zamknięta i ponownie wznawia swoją działalność w latach sześćdziesiątych. Tam już te orty elbląskie z lat sześćdziesiątych, mimo że bardzo rzadkie, to jednak częściej spotykane na rynku, a te właśnie pięćdziesiąty pierwszy. Duża, duża rzadkość. Egzemplarz ładny. Strona rewersowa zachowana wręcz z świeżością menniczą tła, zresztą z bardzo dobrym reliefem. Proszę zobaczyć tą twarz aniołka, te ozdobniki, tarcza herbowa. Tutaj ozdobniki, w ogóle jak bogaty jest ten stempel. Te emisje są nieliczne elbląskie, ale one zazwyczaj są bardzo ładne. A chyba to tutaj bliski związek z Gdańskiem, gdzie mennica pracowała prawie że non-stop i zatrudniała znakomitych medalierów i te stemple dla Elbląga prawdopodobnie przygotowywali grawerzy, wprawieni znakomici grawerzy gdańscy. Ten okres to Chynowie w Gdańsku działający, także niewykluczone, że to jest ich ręki stempel. Piękna kompozycja. Ta strona widzimy, że ma drobne przetarcia powierzchni. Proszę Państwa, to jest też cecha często monet pochodzących na przykład ze starych zbiorów, gdzie one leżały w tackach, awersem do góry zazwyczaj, tak żeby było widać, co jest na tej tacce. I manierą takich starych zbiorów było często to, że po prostu co jakiś czas były, można powiedzieć, odkurzane. I sugerowałbym, że ten ort mógł być tak traktowany, gdyż o ile na tej stronie nie widzimy absolutnie Żadnych, nawet najdrobniejszych przetarć. To ta strona troszeczkę ich ma, przy czym nie są mocne. Tutaj myślę, że z czasem mogą się pokryć patyną i praktycznie będą bez śladu. Oceniliśmy tą monetę na przedział między drugim a trzecim stanem, czyli o ile ta strona awersowa jest właśnie taka naszym zdaniem niepełna dwójka, to już ta zasługuje na dwójkę, czyli to jest zależnie od już preferencji osoby oglądającej, coś między drugim a trzecim stanem cała moneta. Ładna, zdrowa, porządna i bardzo rzadka, a jednocześnie taka typologicznie wyróżniająca się i nobilitująca nawet zaawansowane zbiory swoją obecnością. Także zdecydowanie polecamy pięknego, efektownego i bardzo rzadkiego orta elbląskiego.